진격의 방탄. 진격.
Witajcie kochani, witamy Was w dzisiejszej Bang Tygodniówce. Witam Was Wiktoria Mamy nadzieję, że poprzedni tydzień minął Wam spokojnie, a teraz bez dłuższego przeciągania zaczynamy Bang Tygodniówkę od najważniejszych informacji.
oraz Weju. Również i w tym tygodniu dział Ważne Info nie pozostał pusty. W poniedziałek puszczony został uprzednio nagrany film, w którym chłopcy ustalili kolejne szczegóły dotyczące nowego albumu. Najprawdopodobniej ukaże się on w październiku i będzie zawierał 7 utworów. Skit, dwie piosenki w unitach oraz 4 grupowe. Mają pojawić się piosenki w stylu So What oraz Spring Day, a tematem przewodnim albumu ma być telepatia w nawiązaniu do obecnej sytuacji na świecie. Firma Netmarble, która jest wydawcą gry BTS World, ujawniła, że planują wypuścić grę BTS Universe Story już w trzecim kwartale 2020 roku. 14 czerwca o 11 polskiego czasu odbędzie się Bang Bang Con The Live, czyli koncert na żywo, który będziemy mogli oglądać w naszych domach. Dostęp będzie można wykupić od 1 czerwca. Otrzymaliśmy zapowiedź japońskiego albumu Map of the Soul The Journey. Wraz z nią ukazał się również fragment nowej piosenki Stay Gold. Na twitterowym profilu Big Hit Entertainment pojawił się bardzo tajemniczy, ciemny obrazek z napisem D7. Najprawdopodobniej chodzi tu o odliczanie do 24 maja. Oficjalne konto chłopaków podało wpis dalej. Niestety póki co nie wiemy, co on oznacza.
W tym tygodniu kategoria osiągnięcia jest pełna przeróżnych informacji na temat praktycznie każdego członka BTS. Piosenka IU i Yoongiego 8 trafiła na szczyty list iChart Weekly, przez co osiągnęła swój pierwszy Perfect All Kill. Jest to również pierwszy utwór Yoongiego, który osiągnął Perfect All Kill jako solowego artysty i producenta, a jego trzeci utwór w karierze, który przekroczył 1 milion unikalnych słuchaczy na Melon w ciągu 24 godzin. Mixtape Agust D osiągnął 100 milionów streamów na Spotify. Jungkook to król social media. W pierwszym kwartale 2020 roku Jungkook był najczęściej wyszukiwanym artystą k-popowym na Google i YouTube. Również w 2019 roku był najczęściej wyszukiwanym artystą. Jungkook jest jedyną osobą na świecie, która ma 5 tweetów z ponad 2 milionami polubień. BTS w tym roku przekroczyli 1,7 miliarda wyświetleń na YouTubie i są to tylko wyniki z oficjalnych filmów, stając się drugim artystą po Bad Bunny z taką liczbą wyświetleń w tym roku. Namjoon wygrał nagrodę Korean Celebrity with Powerful Leadership Quality, przyznawaną przez koreańskich internautów, zdobywając 35% głosów. Teledysk do On osiągnął 8 milionów polubień. Jest to już siódmy teledysk z takim wynikiem. Solowe piosenki Jimina osiągnęły łączną liczbę 300 milionów streamów na platformie Spotify. W tym tygodniu BTS również wrócili do top 5 na polskim rankingu Olis.
Jest to ich 10. tydzień w tym zestawieniu, a zadebiutowali w lutym na pierwszym miejscu. Wszystkie albumy z trylogii Love Yourself osiągnęły już ponad 1 miliard streamów na Spotify. Konto Taehyunga na Spotify osiągnęło 350 tysięcy obserwujących. Teledysk do Fire osiągnął 650 milionów wyświetleń. Filter to pierwszy solowy utwór z albumu Map of the Soul 7, który przekroczył 100 milionów digital points na Gaon. Filter to także czwarty B-side track z ostatniego albumu, który przekroczył 100 milionów punktów na tej platformie. Wcześniej dokonały tego takie piosenki jak Friends, Black Swan i Zero O'Clock. Piosenka IU i Yoongiego 8 zajęła dzisiaj pierwsze miejsce w Inkigayo. Koreańskie media poinformowały, że popularność globalnej gwiazdy V z BTS rozgrzewa się na całym świecie, ponieważ świeci na listach przebojów muzycznych i rynkach, ustanawiając różne najlepsze rekordy w historii koreańskich śpiewaków solowych. Namjoon, Jimin, Jungkook, Taehyung i Yoongi to są jedyni artyści w 2020 roku, którzy osiągnęli 2 miliony polubień na Twitterze. Boy With Luv osiągnęło już 15 milionów polubień na YouTubie. Jest to pierwsza grupa k-popowa, która to osiągnęła. Piosenka IU i Yoongiego 8 jest obecnie najbardziej lubioną piosenką na Melon w 2020 roku, prześcigając piosenkę Zico Any Song. Przypominamy również o nadal trwającym głosowaniu na Instagramie w rankingu TC Sadler 100 najprzystojniejszych twarzy męskich na świecie. Głosy oddane na Instagramie pomagają dostać nominację członkom BTS. Jeżeli chodzi o rankingi, w tym miesiącu BTS zajęli pierwsze miejsce w rankingu popularności grup męskich k-popowych na maj w Korei, zdobywając ponad 8 milionów punktów. BTS zajmują również pierwsze miejsce w najbardziej streamowanych koreańskich grupach na Spotify, osiągając wynik prawie 10 miliardów. W rankingach Genie BTS również zajmują kilka kluczowych pozycji. W rankingu najdłużej chartujących utworów grup k-popowych na Genie Top 100 od 2013 roku Spring Day zajmuje pierwsze miejsce, DNA trzecie, Idol 12, a Boy With Luv 15. W rankingu piosenki grup k-popowych, które spędziły najwięcej godzin w Genie Top 5 od 2013 roku, Boy With Luv zajmuje piąte miejsce z wynikiem ponad 1100 godzin. W rankingu piosenek grup k-popowych, które spędziły najwięcej godzin jako numer 1 na rankingu Genie od 2013 roku, Boy With Luv zajmuje drugie miejsce z wynikiem ponad 650 godzin. On zajmuje miejsce 17, a Fake Off miejsce 20. Jeżeli chodzi o współpracę, w tym tygodniu dostaliśmy kolejne zapowiedzi współpracy BTS z różnymi markami. Na Twitterze Lotte udostępniło plakat reklamujący wydarzenie LDF. Na Instagramie Fila India zrobiła aktualizację zdjęć BTS w ich ubraniach. Lemona udostępniła nową reklamę, a Chilsung ujawnił, że właśnie rozpoczynają współpracę Z BTS. Również dostaliśmy kolejne zapowiedzi współpracy BTS ze Stonehenge. Tym razem możemy ujrzeć wykonanie i kolory kamieni, jakie będą znajdować się w najnowszej biżuterii. Gwiazdki oznaczają narodziny, fioletowy kamień przeznaczenie, a niebieski kamień współistnienie.
Tym razem na Twitterze nie działo się zbyt wiele. Jin zachęcił nas do odpoczynku, dołączając bardzo ładny selfie w niebieskim dresie, a Yoongi dodał zdjęcie z Tae po zakończeniu wspólnej transmisji na VLive. Natomiast na Weverse można było zobaczyć chłopców dużo częściej. Tae jak zwykle nie zawiódł i skomentował wiele postów, jak zawsze chętnie żartując. Zrobił też spam zdjęciami, a później wszystkie usunął. Namjoon dodał zdjęcie, ciesząc się z nowej fryzury, a także polecił piosenkę Heart autorstwa Johna Eun. Yoongi razem z ARMY zrobił sobie żarty z Jina i jego braku znajomości dress code'u. Sam Jin zaś jak zwykle popisał się szczerością. Skomentował post dotyczący nowej współpracy chłopców, twierdząc, że reklamowany przez nich napój smakuje zwyczajnie. Po raz kolejny przypomniał nam też o haśle Love Yourself, stwierdzając, że uważa się za najprzystojniejszego faceta, jakiego w życiu widział. YouTube w tym tygodniu nie pozostał pusty. Otrzymaliśmy wcześniej wspomniany film, na którym chłopcy ustalali kolejne szczegóły dotyczące nowego albumu. Cała siódemka rozsiadła się wygodnie przy stole i dyskutowała żwawo na temat unitów, piosenek oraz konceptu. Oprócz tego dostaliśmy też dwie Bangtan Bomby. Na pierwszej mogliśmy podziwiać utalentowanego Jungkooka, który w kilkanaście minut stworzył dzieło markerem, a druga ukazała nam słodkie interakcje chłopców z solistą z ich wytwórni, Lee Hyunem.
Jeżeli chodzi o VLive, w tym tygodniu BTS odwiedzili nas dwa razy. Najpierw Yoongi wraz ze swoim kolejnym gościem specjalnym, którym w tym tygodniu był Taehyung, robił audycję radiową, podczas której żartowali i czytali wspólnie opowieść o zwierzętach. Następnie live zrobił Hoseok, który podczas swojego nagrania robił bransoletki z koralików dla członków BTS. Zrobił bransoletkę m.in. dla Yoongiego i Namjoona. Zapowiedział, że jeśli tylko fani będą chcieli, najpewniej zrobi drugą część zrobienia bransoletek dla reszty członków.
Na Facebooku wytwórni Big Hit zostały udostępnione dwa albumy. Jeden z nich przedstawia ujęcia z Comeback Stage z On, z kolei w drugim możemy podziwiać najlepszy ship na świecie – BTS oraz ich trofea. Ciekawostek jest, jak zawsze, niemało. Koreańska marka odzieżowa System wprowadza do sprzedaży produkty powstałe we współpracy z BTS o nazwie Capsule Collection. W kolekcji znajdzie się 20 sztuk ubrań oraz 5 sztuk akcesoriów opartych na motywie piosenki Blood, Sweat and Tears. Według Dispatch Korea, Taehyung jest jedynym tematem rozmów po tym, jak słynny grecki program telewizyjny Star Coco ogłosił, że V zajął pierwsze miejsce w pierwszej dziesiątce najbardziej przystojnych mężczyzn na świecie w 2020 roku. Pokonał gwiazdy Hollywood takie jak Chris Hemsworth, Chris Evans i innych. IU podczas wywiadu na kanale One The K wysłuchała fragmentu VLive Yoongiego i Namjoona, w którym mówili o jej najnowszym comebacku. Potwierdziła też słowa Yoongiego o tym, jak gładko przebiegła współpraca. Po prostu otrzymała od niego melodię, a później razem nagrali piosenkę. Paul Sagu, CEO The Lemon Group, a także założyciel m.in. The Asian Awards, British Psy Award, odpowiedział na Twitterze na post Jina. Wyraził swoje zdziwienie szybkością i zaangażowaniem ARMY w post. Aktor Yoo Sung-ho wspomniał o Jinie w swoim wywiadzie. Opowiedział o ich pierwszym spotkaniu poza pracą, a także o tym, że Jin ma świetną osobowość i widzi go w roli jednego ze swoich przyjaciół. Ciekawostką jest jeszcze fakt, iż Seokjin w marcu wysłał Coffee Truck na plan dramy Memorist, w której gra właśnie Sungho. Nikt nie wiedział o tym, że się znają, więc spotkało się to z miłym zaskoczeniem zarówno produkcji, jak i pozostałych aktorów. Znana w Polsce marka Cropp zorganizowała ankietę na temat nadchodzących motywów graficznych na ich ubrania. Wśród opcji znajdują się m.in. BTS i BT21. Koreańskie media poinformowały, że solowa piosenka Taehyunga, Singularity, zajęła piąte miejsce na liście sprzedaży Digital Billboard i zyskała dużą popularność nawet po 2 latach od wydania. Znalazła się także na liście najlepiej sprzedających się utworów na Amazon. Wisiorek z misiem polarnym, którego Hobi wybrał do stworzenia bransoletki Taehyunga, wyprzedał się na stronie. Jeden z użytkowników Twittera wyznał, że słyszał o tym, że piątka członków BTS wybrała się na ryby do Gunsan. Usłyszał rozmowę kapitana, od którego wynajęli łódkę. Hulu Japan będzie transmitować za darmo koncert BTS Love Yourself Japan Edition 2018 w dniach od 20 maja do 26 maja w ramach akcji Zostań w domu. Namjoon był widziany w Busan na wystawie Kim Chong-haka. Zostawił też wiadomość w księdze gości. Mam nadzieję, że razem pokonamy ten trudny czas dzięki wystawie Rhythmic Vitality artysty Kim Chong-hak. Dziękuję za dobrą wystawę. National Hangul Museum w Seulu ponownie otwiera wyjątkowa wystawa zatytułowana Korean Pop Lyrics Melodies of Life. Zaprezentowano na niej kilka piosenek k-popowych, a wśród nich znalazły się trzy pozycje BTS: Answer, Love Myself, Idol i Mikrokosmos. Tae po raz kolejny grał i rozmawiał z fanami. Odbyła się rozmowa na temat miętowej czekolady, a także nierozwiązana kwestia tego, czy Tae jest misiem, czy tygryskiem. W serialu Jeszcze Nigdy w piątym odcinku pierwszego sezonu wspomniano o BTS. Kim Shin-young, popularna koreańska komik i piosenkarka, wspomniała o Taehyungu w programie KBS Yoo Hee-yeol's Sketchbook. Powiedziała, że dzięki temu, że Tae zagrał jej piosenkę Gimme Gimme na live'ie, kochają ją nie tylko koreańscy, ale i zagraniczni fani. Jest mu za to bardzo wdzięczna. Nikogo to pewnie nie zdziwi, ale spodnie Taehyunga, które miał na selfie z Yoongim, podobnie jak zawieszka, zostały wyprzedane. 13 maja Namjoon odwiedził restaurację Takkalbi i zostawił tam swój autograf, który restauracja opublikowała na Instagramie. Soam z KNK na swoim live'ie na pytanie, jacy celebryci wyglądają lepiej na żywo, odpowiedział, że na pewno nasz Seokjin. Stwierdził, że jest on najprzystojniejszym facetem, jakiego widział w życiu i że był w szoku, kiedy zobaczył go na żywo. IU wykonała akustyczną wersję Eight. Warto posłuchać dla usłyszenia jej własnej interpretacji rapu Yoongiego. Jian z Intuit na fanmeetingu wykonał i zatańczył Serendipity. Amerykański aktor Charles Melton, znany z serialu Riverdale, zamieścił na swoim Instagramie filmik z zeszłorocznego GMA Summer Concert Series, gdzie miał okazję spotkać się i porozmawiać z BTS. Program telewizyjny Master in the House wymagał od obsady zaśpiewanie Boy with Luv. Jest to bardzo zabawne wykonanie, polecam obejrzeć. W lutym ARMY z Atlanty Poprosiły o zaświecenie lotniska na kolor fioletowy w połowie maja, ponieważ chłopcy mieli mieć tam koncert. Udało się! 17 maja, w zapowiedzianym dniu koncertu, lotnisko lśniło na fioletowo. Zarówno fani, jak i osoby zaangażowane w produkcję amerykańskiego programu The Masked Singer gorąco dyskutują o możliwym uczestnictwie Jimina. The Masked Singer to program z licencji koreańskiej, gdzie artysta zamaskowuje się nie do rozpoznania, a jury i widownia mają za zadanie odgadnąć jego tożsamość. Nicole Scherzinger, była członkini The Pussycat Dolls oraz jedna z jurorek, powiedziała w wywiadzie, że gdyby miała wybrać koreańskiego artystę do udziału w programie, to byłby nim właśnie Jimin. I tak właśnie minął nam cały zeszły tydzień na grupie. Mamy nadzieję, że dobrze Wam się słuchało. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Cześć!